Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek ze Skyrima na kanale. I właśnie w poprzednim odcinku przeszliśmy z tej oto jaskini tutaj, nie zamierzam do niej wchodzić, no i będziemy kontynuowali naszą podróż.
Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej
Jak tak patrzę, to odrobinę, jeżeli chodzi o dźwięk, dobrym pomysłem będzie lekko zwiększyć, szczególnie jakoś głos bardzo mocno nie słychać.
Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza.
Dzień dobry, mamy zadanie wykonane.
Jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc.
Świetnie.
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia! Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Oj. Już się rozdzielamy? Nie. Biegniemy razem? Nie. Co robimy? Kurczę, czemu biegam szybciej niż on? Bardzo ładna kraina, nie?
Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do Cesarskiego Legionu. Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać.
Błyskawica w króliczego dupala? Bardzo dobrze. <laughs> Wiecie, jedzonko na później. <laughs> A w ogóle zebrałem mięso? Zebrałem z niego jakieś mięso, nie? Surowy króliczy udziec. Ciekawe, czy mogę go upiec. Może się przyda. Tururu. O, ścieżka, jak miło. Ścieżki witamy. Swoją drogą on jest cesarskich, nie? Cesarstwa.
Widzisz te ruiny? To czarny głaz.
O.
Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu.
Hehe. To co, kiedy tam idziemy?
Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno. Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba.
Okej. No tam jest jakaś kopalnia. Potem zobaczymy wszystko. Ale teraz jedna z ważniejszych rzeczy chyba. Wybór kamienia. Jeszcze tu będziesz coś o tym mówił?
To kamienie przeznaczenia.
Mhm.
3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Okej.
Idź, przekonaj się na własne oczy.
Kamień wojownika, kamień maga i kamień złodzieja. Oczywiście lecimy w kamień maga, bo chcemy być magiem. Magiczne zdolności o 20% szybciej. To jest całkiem przyjemne. A przyjmę sobie ten znak.
Mag, co? Cóż, kto lubi.
Świeci się? Zaświecił się.
Nie mnie osądzać.
Taka wzór maga teoretycznie, ta? Jakaś głowa. Szaty. Okej, niech i tak będzie. Przy okazji, jeżeli chodzi o magię, to mam smoczą skórę, która pozwala mi wchłaniać 50% magii.
Przez 60 sekund. Ja to mam jakoś do aktywacji. Nie mam pojęcia. Potem się to ogarnie, jak to aktywować. Bo na pewno jakoś się uda. Tam jest kopalnia. Ja do niej zechcę zajść.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Okej. Prędzej czy później takich spotkam. <laughs> I mnie nie znają. Nie znają mnie zdecydowanie. O, grzybki. Sobie wezmę. A, kolejny wilczek. I zabiłem go. Okej. Wilczki bardzo prosta zwierzyna, ale wilczą skórę sobie wezmę. A nóż się przyda, zresztą jej cena jakby trochę jest większa. Idziesz, idziesz, chodź. Biegnij, i tak cię dogonię. <laughs> Kubaniec nie biega zbyt szybko.
Cieszę się, że chcesz iść ze mną. Rzeczna puszcza jest niedaleko.
Okej. Mój królik!
To cię oduczy mnie wkurzać.
Mój królik! Dobra. O, wioska, jak miło. Właśnie dotarliśmy do wioski. Pierwsza wioska, jaką poznam, a to są grzybki. Grzyby! Będzie brać się do lasu, więcej grzybów nazbierać. Przydadzą się na pewno. Tutaj są.
Chyba jest tu spokojnie.
Tutaj są. A, tych już nie mogę zebrać. Okej. Jakieś pajęczyny widzę. Nie podoba mi się to.
Wujek Alvor, witaj!
Hadvar! Co ty tutaj robisz?
Dzień dobry.
Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Mhm.
Cii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel.
Tak.
Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Zdecydowanie.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Nie jest kowalem. Już, ale nie mam nic do zrobienia. Zaraz. A to nie w umiejętnościach, to chyba nie tutaj.
Smok! Widziałam smoka!
Zadania były tutaj. Mam z nim tylko pomówić, tak?
Sobie odznaczę, ale wezmę to.
Widziałam
Dzień dobry.
Nie co dzień mamy gości w Rzecznej Puszczy.
Był wielki jak góra i czarny jak noc.
Oczywiście. Weź wszystko, czego ci trzeba.
Przeleciał prosto nad kurhanem.
Ale o co chodzi? Co wy tu robicie?
No dobra. O, mogę sobie wziąć wszystko. Skoro mogę wziąć wszystko.
Co? Smok? To wyjaśnia, co wcześniej widziałem.
Mhm.
Coś lecącego doliną z południa.
To był Jak nas pozabija, to mi uwierzy.
Miałem nadzieję, że mnie oczy mylą. Masz rację.
Mhm.
Widziałem go, ale nie mogłem uwierzyć własnym oczom.
Te rozmowy.
Smok! Tutaj, w Skyrim! Do czego? Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście wokół...
Będę pomijał częściowo.
Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy.
Jak ktoś zechce sobie przeczytać, może nieco przystopować film, to chyba nie problem.
Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem.
Okej.
Nie ma problemu, jeśli potrafisz.
Świetnie.
Kamień szlifier... Jeżeli masz surowce, możesz skorzystać z kuźni, żeby wyprodukować coś nowego.
Czy są tu rzeczy, które chcę się dowiedzieć? Chyba nie.
Miłego dnia.
Trochę się przeciążyłem. Masz coś na sprzedaż?
Weź co chcesz. Oczywiście. Jak powiedziałem, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci...
A, dobra.
Mhm.
Mhm.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy?
Tak.
Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w Tartaku.
O, a to może być ciekawe. Potem tam zajdziemy, tylko nieco się odciążę. Jak się odciążyć? Możemy coś zjeść. Zresztą chyba wiele mi nie da. Mógłbym po prostu wyrzucić zaraz to, co najmniej cenne. Te futrzane buty mogę wyrzucić. Te onuce mogę wyrzucić. A, tę tkaninę także mogę wyrzucić. Czy już szybciej? Już szybciej, zdecydowanie. Zatem, jakie są moje teraz zadania do zrobienia? Pomóc z Jarlem Białej Grani. Dobra, lecimy do Białej Grani. Gdzieś w tamtą stronę. Przy okazji coś upolujemy. Też chciałbym zajść do tartaku. Gdzie będzie tutaj tartak? Czy ktoś widział tartak?
Z drogi, nieznajomy.
Masz? A, idź pan. Gdzie jest tartak? Czy ktoś widział tartak? Wiecie, jakaś mała robótka się przyda. Przed fabułą. <laughs> To jest tartak. Nie, to nie jest tartak. A to ciekawe.
Nikt nie daje mi wiary, ale powiadam ci, widziałam smoka.
Tak, wiem. Tam jest tartak, dobra. Znalazłem.
Czy dobrze widziałem? Rozmawialiście ze Svenem? Może nie. Może... Nieważne, ale na twoim miejscu... Twierdzi, że jest bardem. Sporadycznie znajduje... Myśli, że jego ballady... Taka inteligentna i piękna kobieta nie nabrałaby się na podobne bzdury. Mam nadzieję. Tak sobie myślałem. Czy możesz przekazać jej ten list i powiedzieć, że jest od Svena? Pokażę ci, co potrafię.
Okej, łucznictwo raczej mnie nie interesuje, ale mamy zadanie. Ale to chyba ty miałeś.
Masz coś do załatwienia w Rzecznej Puszczy? I przynajmniej nie dotarła tu ta przeklęta wojna. Jeszcze.
Tak, zdecydowanie. Czyli nie masz do mnie roboty, spoko. Nieważne, ale miałem zadanie jakieś ciekawe. Zadania. Miałem list dostarczyć, halo. To nie wyświetlało, nie wyświetla się? Jest. To gdzie wszyscy pouciekali? Oto jest pytanie.
Dobry piesek.
O, jest gospoda. Dobra, może znajdziemy kogoś, kto umie handlować. Ale zdaje się, że tutaj rozwiążemy nasze questy.
Orgnar!
Albo i nie.
Orgnar! Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
Tak.
Krążą plotki, że Ulfric Gromowładny piwo się psuje.
Dobra.
Mamy pokoje i jedzenie.
Potrzebujemy świeżej partii.
No o, co masz na sprzedaż? Znalazłem.
Strawę dla głodnych.
Okej, co mogę mu sprzedać? De facto niewiele. No dobra, skoro w sumie to nie jest nic, co bym chciał mu sprzedać, to nic mu nie sprzedam.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Co do mnie, co mówi? Dobra, nieważne, spadam stąd.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie.
Ten. Miałem z nim zadanie, nie? Okej, Kamilę muszę znaleźć, dobra.
Wkrótce dostali świeżą partię.
No dobra, znajdźmy.
Słyszałem, jak Lukan kiedyś krzyczał, że do sklepu włamał się złodziej. To nie byłem ja, przysięgam.
Fajnie, nie obchodzi mnie to.
Dobry piesek.
Tutaj. No akurat tędy nie zeskoczę. Świetnie. <laughs> Beczka pusta. Kupiec Rzecznej Puszczy. O, to tutaj sprzedam niepotrzebne rzeczy.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedział... Nie wiem, co ci mówili.
Dzień dobry.
A, trochę tego, trochę tamtego.
Świetnie, bardzo mnie to cieszy. Ja mam tylko trochę tego, co chcę dla ciebie sprzedać. Chcę to sprzedać. Chcę sprzedać to. Chcę sprzedać wszystkie. Miecze wszystkie, topory. Jeden, drugi, te miecze. Myślę, że dwa sztylety. Jeden sobie tylko zostawię, starczy mi. Buty zostawię, ale te kirysy zdecydowanie sobie sprzedam. Tarczę sprzedam, tarczę sprzedam. Dobra. Czy coś jeszcze chcę sprzedać? Myślę, że nie. Księga Smoczego Dziecięcia. A ją sprzedam akurat. Granat sprzedam. Skóra sprzedam. Sztabkę sprzedam. Dobra, tylko wytrychy zostawię.
Muszę wracać do sprzątania sklepu.
A gdzie Kamila? Tutaj jest.
Co za bałagan.
Dzień dobry.
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu. Że co? O czym ty mówisz?
Powiem prawdę.
Co za zazdrosny dureń. Myślał, że jeśli mnie zmyli, to już nigdy nie Dziękuję za powiedzenie prawdy.
Mhm.
Porozmawiaj ze Svenem. Na pewno będzie ci wdzięczny za obronę jego dobrego imienia.
Bardzo dobrze. Łucznictwa się nie uczę, więc jego zdanie o mnie nie będzie obchodzić. A tak wykonam sobie zadanie. Jest. O, przeszukaj beczka. Mogę coś wziąć? Pomidory. Dobra. Nie będę brał pomidorów spod gospody. <laughs> Aż tak bardzo głodny to ja nie jestem. Dzień dobry.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu... Naprawdę? Lepiej powiedz o tym Jarlowi w Białej Grani. Na pewno chciałby o tym wiedzieć.
Świetnie.
Takie wieści lubię słyszeć.
Mhm.
Dobra robota. Myślę, że zasługujesz na trochę złota z tawernianych napiwków.
Świetnie, dostałem złota.
W Akademii Bardów. Jeśli się tam udasz, porozmawiaj z Wiarmą. Jasne. Co mogę dla ciebie zrobić? Lepiej już pójdę.
A dobra. Nieważne. Mamy zadania.
Daj mi kufel piwa!
Skyrim. Dobra. Zapisywanie, a zadań. Zbadaj Akademię Bardów. Akademia Bardów mnie nie interesuje, ale interesuje mnie to zadanie. I żeby je wykonać, zacznę swoją podróż. Mam błyskawicę, mam sztylet. Sztylet do obrony na blisko oczywiście. Gdyby magia mi się skończyła. Jeszcze mam kondycję. Pół kondycji za dwa ataki, dosłownie.
Do Białej Grani. Wydaje się, że to byłoby tędy. A, lecimy na skrót. Zobaczymy. Chyba nie powinienem zbaczać ze ścieżki. Tak mi coś to mówi. Bo mamy przecież mapę. Mapę świata. Nie, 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 nie. Bez szybkiej podróży. Za prędko szybkich podróży raczej korzystać nie będziemy. Chyba że koniecznie będzie nam trzeba. Biała grań jest tutaj. Raczej dobrze idziemy. Dobra, jednak błyskawice to jest coś. Okej. Halo, wilk, gdzie jesteś? Tu jesteś, wilk. Dobra, wilcza skóra. Może się przydać. Idziemy dalej. Bądźmy ochronieni. Chyba idę nieco takimi miejscami niezbyt dobrymi do przechadzki. Takie wrażenie mam lekkie. Biała grań jest tutaj. Już wielkie miasto widać na horyzoncie. No tak. Całkiem nieźle. Tam trzeba zajść. Tam trzeba zajść i zrobić co należy. Czy ja widzę tutaj coś, co może mi się przydać? Zdecydowanie nie. Zastanawiam się, czy skradanie mi się przyda. O! Oto tam jest. To widzicie? Wieśniaki walczą z czymś większym. To wieśniaki, nie? Kim ty jesteś? Łowczyni. Oni biją giganta. Mogę im pomóc?
Niech cię szlag.
Pomogę im.
Teraz ci opłacę!
Jest jakiś duży. <laughs> Ja go zabiłem.
Zaraz będziesz gryźć glebę.
To załatwia sprawę.
Wyglądasz na silną osobę. Chodź do Jorrvaskr i dołącz do towarzyszy.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik.
Jestem magiem.
Nie jesteś stąd. To zakon za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy. Nikt cię nie pytał o zdanie. Jeśli masz nas za gorszych od siebie, przekonasz się, jak wygląda prawdziwy wojownik.
Sądzę, że muszę jeszcze potrenować.
Potem z nim porozmawiam, ale wezmę sobie te strzały. Ale to jest zadanie związane z towarzyszami. Bardzo dobrze.
Ale to i to sobie odznaczę. Żadno z tych mnie nie będzie interesować w tym momencie. Interesuje mnie tylko to. Dotrzeć do Białej Grani i zakończyć odcinek, że tak to ujmę. Ze względu na to, że już 20 minut się zbliża, więc no cóż, nie chcemy przeciągać. Nie chcemy odcinku przeciągać, chcemy dobrze się bawić, a na razie idzie to całkiem nieźle.
Potrzebujesz transportu?
A tamten gość mówił o transporcie, świetnie. Zobaczymy, gdzie jest wejście. Dobry. Czy znajdę tutaj wejście? Wygląda na to, że tak. No i chyba wejście znalazłem, zdecydowanie. Dzień dobry.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wyjdziesz do miasta. Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie?
Okej.
No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
I prawdę wystarczyło powiedzieć. Świetnie. Pozwolił mi po prostu wejść. Bardzo dobrze. <laughs> Nie musiałem ani płacić, ani przekonywać go. Świetnie. Dzień dobry, jestem w Białej Grani.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Świetnie. Ale na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, oczywiście zostawienia łap w górę, zostawienia jak najwięcej komentarzy. No i to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami.
Ładny.
No i cześć.